Nie nagrałeś sobie tego.
Słucham?
Nie nagrałeś sobie tego.
Nagrałam.
A, nagrałaś tego, dobra.
Zaczyna się chyba jeden z najpiękniejszych miesięcy w roku. Maj. Maj jest pełen kwiatów, świeżości, słońca i tej takiej nowości, która nic nie kosztuje. Gdyby tak troszkę odgapić od natury co nieco i po prostu tej świeżości dodać dla nas samych, do naszego życia. Wydaje mi się, że każda kobieta potrzebuje takiego resetu, takiego momentu zastanowienia się, co dalej, jak mam działać. Nawet jeżeli nie planujesz żadnych dużych zmian w życiu, nawet jeżeli nie masz zamiaru nawet iść do fryzjera, żeby ściąć włosy, to proponuję Ci kilka takich drobiazgów, które mogą po prostu poprawić jakość Twojego życia i troszkę po prostu zmienić tory na może lepsze niż do tej pory. Wiosenny reset czasami kojarzy się z tym, że można kupować na przykład nowe rzeczy, albo właśnie z tą wizytą u fryzjera, jakąś zmianą taką zewnętrzną. I chociaż nie ma nic w tym złego, to warto też się przyjrzeć takim rzeczom, które mamy już obok siebie w naszej codzienności i zmiana tych rzeczy nie będzie kosztować wcale dużo, ani pieniędzy, ani czasu. Trzeba tylko je zauważyć. Jedna taka zmiana to może być na przykład wybranie naszej takiej fryzury. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że niektóre z nas nie mają dużo czasu, żeby codziennie czesać się w inny sposób, albo w ogóle <laughs> czasami ledwo mamy ten czas, żeby w ogóle się uczesać. I ja sama wiem z doświadczenia, że po prostu kończy się no na tym, że wiążę byle jak te włosy. Nie jest to najlepszy jakby wybór, dlatego że chociaż na przykład nikt może mnie nie widzieć w danym dniu oprócz mojej rodziny, a w sumie aż mojej rodziny, to to wpływa na moje samopoczucie. A czasami naprawdę niewiele trzeba. Chociażby zaplecenie jakiegoś warkocza. Wybaczcie, tutaj będziecie widzieć taką śmieszną dziecięcą gumkę na moich włosach. Natomiast no właśnie, jakby ja biorę to, co mam, widzę, że mam taką potrzebę, więc mogę po prostu kupić inną następnym razem. Ale może ty masz adekwatne <laughs> akcesoria do włosów do wieku dorosłego i sama możesz wybrać swoją fryzurę. Wprowadzenie kwiatów ciętych do domu to jest właśnie taka mała rzecz, która z jednej strony czasami możemy wydać pieniądze, jeżeli nie mamy nigdzie nikogo, kto by miał takie kwiaty w ogrodzie, a może same tak naprawdę macie kwiaty w ogrodzie. Warto zadbać o te szczegóły, które wprowadzają trochę wiosnę do naszych wnętrz, do naszego domu. Jest to coś takiego drobnego, a zarazem naprawdę zmienia atmosferę mieszkania czy domu.
Byłabym sobą, gdybym nie powiedziała Wam o rzeczach, które można się pozbyć. A tym razem chciałabym się skupić na tym, żebyś przestała ubierać rzeczy, których nie lubisz. Przestań ubierać takie ubrania, w których czujesz się źle, czujesz się nieatrakcyjnie i są dla ciebie czymś takim, że na przykład nie pokazałabyś się w takim ubraniu, nie wiem, szerszej publiczności albo nie wyszłabyś z domu. Wiem, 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 niektóre z Was pewnie dojdą do wniosku, że no ale jak, mam małe dziecko, nie będę się ubierać w jakieś ładne ubrania. I to jest prawda. Być może jesteś na takim etapie, który po prostu musisz przetrwać, ale ten etap mija i wraz z nim warto też wtedy zastanowić się, czy nie ma takich rzeczy w Twoim właśnie takim wyglądzie, jak chodzi o ubranie, które można zmienić. Pozbądź się po prostu tych rzeczy, których nie lubisz. W tym czasie, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłaś, zabrać się za takie wiosenne porządki, odgracanie i pozbywanie się rzeczy zbędnych i niepotrzebnych. Jeżeli masz problem z tym albo uważasz, że nie masz na to czasu, to nie tak dawno stworzyłam nowy e-book, który jest dostępny już w sklepie. pięćdziesiąt pięć rzeczy, pięćdziesiąt pięć ciekawostek i pięćdziesiąt pięć powodów do wdzięczności. Jest to mój zupełnie autorski pomysł, który udało mi się zrealizować, z czego bardzo się cieszę. I tak jak słyszałaś, jest to pięćdziesiąt pięć rzeczy, których możesz się pozbyć. Z jednej strony idziesz małymi krokami, a znowu z drugiej strony to pozbywanie się pojedynczych przedmiotów może odbywać się w tle twojej codzienności. Nie, nie będzie ci to zabierać ani dużo czasu, ani wysiłku. Ciekawostki są po to, żeby miało to wszystko jakiś element może zabawy czy czegoś bardziej interesującego. Natomiast każdy dzień też daje taką małą podpowiedź, za co można być wdzięcznym. Ja dawałam tam po prostu takie powody z mojego życia, luźno posegregowane, ale myślę, że warto, warto się nad tym skupić i właśnie tutaj jest jakby kolejny punkt tego wiosennego resetu, aby zacząć zauważać na nowo pewne rzeczy, które stały się dla nas powszednie. I nie mówię tu tylko na przykład o tych kwiatach, czy, czy o tym, jak my wyglądamy, ale też takich drobiazgach. Po prostu wyjrzyj za okno, nie wiem, skup się na czymś takim drobnym albo codziennym, jak parzenie kawy, jak zjedzenie czegoś dobrego, jak gotowanie. Może po prostu spojrzyj na to od nowa, z większym entuzjazmem.